Tyle samo, co pozostawanie w niej. Pozostając w relacji trudnej oraz toksycznej, zapłacisz najwyższą cenę za tracenie siebie. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat życia z osobą, która wykazuje zachowania narcystyczne, psychopatyczne bądź też trudne, sprawia, że sam dopuszczasz się adekwatnej przemocy, tylko z inną polaryzacją, wykształcając mechanizmy kompensujące, które z czasem stają się jak twoja druga skóra i pozbycie się tego instynktu z tej relacji zajmuje tyle lat, ile się w tej relacji było. Zawsze możesz postanowić, że wybierasz siebie, swoje dobro oraz swoje zdrowie psychiczne. Wszystko, co kosztuje ciebie twoje zdrowie psychiczne, jest zbyt drogie. Do zobaczenia po drugiej stronie odwagi, która jest decyzją.